Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w tagu Mój pierwszy raz. Ten tag chodzi już na YouTubie już od jakiegoś czasu i ja też postanowiłam go zrobić, nagrać go dla Was, a dodatkowo wymyśliłam 4 pytania bonusowe, dzięki którym dowiecie się czegoś więcej o mnie. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć o kilku moich pierwszych razach, to zostańcie ze mną i oglądajcie. Zaczynamy. Tutaj mam małą ściągawkę i będę zerkać. Więc czy rozmawiasz jeszcze ze swoją pierwszą miłością? Powiem Wam, że jeżeli chodzi o pierwszą miłość jako taką nieodwzajemnioną, to to było w przedszkolu. <laughs> Nie powiem, o kogo chodzi, bo nie jestem pewna, czy kolega mnie nie ogląda, więc nie mam kontaktu. To była moja taka pierwsza przedszkolna miłość. Ale jeżeli chodzi o taką odwzajemnioną, taką już powiedziałabym prawdziwą, no to tak, mam kontakt, mamy się na Facebooku nawet, ale nie mamy za bardzo dużego takiego dużego kontaktu, w sensie nie spotykamy się, nie jakoś wielce nie rozmawiamy. To były takie dzieje nastoletnie. Bardzo miło je wspominam i myślę, że każde wspomnienia są ważne. Także tak, mam kontakt. Jaki był twój pierwszy napój alkoholowy? <laughs> Powiem Wam, że mój pierwszy napój alkoholowy to było wino, tylko takiej kiepskiej jakości, taki troszeczkę jobol. I to było właśnie jakoś, jak byłam taką nastolatką. Pamiętam, że wtedy piłam z znajomymi mojej siostry. Poszliśmy razem w pewne miejsce i ponieważ moja siostra się mną wtedy opiekowała, to mnie wzięła. No i to było moje pierwsze picie. Oczywiście jakoś Dużo nie wypiłam, bo wypiłam naprawdę tak tyle w kubeczku. No ale można powiedzieć, że to był mój pierwszy raz i pamiętam, że jeszcze wtedy podeszła do nas policja czy straż miejska i nas spisała. I ja głupia zamiast być cicho, zamiast jakoś się tam kajać, to ja byłam tak podjarana tym, że nas spisali, że sama podawałam wszystkie dane i w ogóle tak się cieszyłam, że kurczę, policja mnie spisała i w ogóle świetnie. No teraz już wiem, że to nie jest świetnie i że powinnam, że tak powiem, <laughs> negocjować i raczej dążyć do tego, żeby nas nie spisali. No ale jako dziecko, ja chyba miałam wtedy 12 lat, 11, coś takiego. Dla mnie to był taki fun, że pamiętam to jak dziś i zawsze jak jestem z moją siostrą, to i wspominamy jakieś dziecięce lata, to ona mi opowiada, a ja jej, jak to wspominamy. No to takie wspomnienia bardzo miłe, powiem szczerze. Trzecie pytanie, jaka była pierwsza praca? Moją pierwszą pracą było, jak miałam prawie 18 lat, pracowałam jako aktorka w serialu Ja Wam Pokażę. To był serial TVP1 bodajże i ja w jednym z odcinków właśnie wystąpiłam. Była to moja pierwsza praca, taka umowa i w ogóle wszystko pięknie. Wtedy grałam, zresztą jak wpiszecie w Filmwebie moje imię, nazwisko, to rzeczywiście wyskakuje jako jedna z bohaterek. Oczywiście to była taka krótka i bardzo mała rulka, dzięki Kasi Grocholi, która chciała, żebym w odcinku powiedziała swój wiersz. No i tak się właśnie dostałam na plan z tego serialu. No i to była moja pierwsza praca, moje pierwsze pieniądze i byłam wtedy strasznie, ale to strasznie zachwycona tym, że taką fajną pracę miałam i to pierwszą, także to było coś fajnego. Jaka była pierwsza osoba, która do Ciebie dziś napisała? Była to moja przyjaciółka Asia, <laughs> którą bardzo serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że mnie ogląda. I z Asią, Asia mi coś tam pisała o tym, że to będzie długi, pracowity dzień.
Ja to przeczytałam w łóżku na komórce, bo ja mam w komórce Facebooka i zawsze sobie sprawdzam wszystkie wiadomości i tak dalej. No więc Asia była moją pierwszą osobą, która do mnie dzisiaj napisała. Piąte pytanie. Pierwsza osoba, o której pomyślałam, była to moja przyjaciółka Ola, z którą miałam się spotkać, która zresztą dzisiaj ma urodziny. Wszystkiego najlepszego, Olu. No i byłam taka dosyć zła, ponieważ trochę zaspaliśmy i sobie pomyślałam, kurczę, nie zdążę na spotkanie z Olą, także o Oli jako pierwszej w sumie pomyślałam, jako drugie pomyślałam, Bartek, dlaczego tak późno wstaliśmy? Szóste pytanie. Gdzie po raz pierwszy leciałaś samolotem? Po raz pierwszy leciałam do Stanów Zjednoczonych, dokładnie do Nowego Jorku, gdzie się przesiadaliśmy w następny samolot na Florydę. Było to 10 lat temu dzięki Fundacji Mam Marzenie. O tym opowiem Wam w oddzielnym filmiku, bo to jest dosyć długa i dość fascynująca opowieść, także niedługo taki vlog o marzeniach będzie, ale pierwszy raz właśnie leciałam do Stanów i to był lot prawie 10-godzinny, także troszeczkę lecieliśmy. I pamiętam to bardzo, bardzo mocno. Ponadto poza tym lotem nigdzie nie leciałam i bardzo, bardzo chciałabym w końcu gdzieś polecieć, bo jest tyle pięknych miejsc na świecie, a ja ciągle siedzę w tej zimnej Polsce. Ósme pytanie. Pierwsza osoba, z którą dziś rozmawiałam. No to na pewno to będzie mój Bartek, bo jak się obudziliśmy, ja przeczytałam wiadomość od Asi, potem sobie pomyślałam o Oli, że zaspałam, a potem zaczęłam dobudzać Bartka i w ogóle rozmawiać z nim. Także Bartek to była pierwsza osoba. Dziewiąte pytanie. Pierwsza rzecz, jaką dziś robiłam. No chyba właśnie weszłam sobie na Facebooka przez komórkę, zobaczyć, co tam się dzieje, bo nagle mi właśnie powiadomienia zaczęły pikać, bo Asia mi napisała wiadomość. No więc to była chyba taka moja pierwsza rzecz. Potem wzięłam lek, poszłam pod prysznic, no i wiadomo, zaczęłam się szykować. Dziesiąte pytanie. Pierwszy koncert. Powiem Wam, że ja nie pamiętam takiego mojego pierwszego, pierwszego koncertu, ale pamiętam takie, Które najbardziej jakoś mi utkwiły w pamięci. Ja mieszkałam w akademiku na Bemowie w Warszawie i przy ratuszu przynajmniej raz w roku były takie koncerty. No i tam odbywało się dużo koncertów. Ja byłam między innymi na Patrycji Markowskiej, z okna akademika oglądałam koncert Dody, co tam jeszcze było? Było kilka fajnych zespołów, fajnych wydarzeń, także na kilku takich koncertach byłam, ale powiem Wam, że największe wrażenie, jakie na mnie zrobiło, to koncert zespołu Demono w sali kongresowej. To było dokładnie na Wielkiej Gali Integracji w sali kongresowej. Po prostu taki koncert. Zresztą byłam też na Zakopower, na kilku fajnych, fajnych koncertach. Moim teraz marzeniem jest, żeby pojechać na koncert Sylwii Grzeszczak, na taki pełny koncert. Zobaczymy, jak to będzie. Może kiedyś się spełni to marzenie. 11. pytanie. Pierwsza złamana kość. Powiem Wam, że ja tego nie pamiętam, ponieważ ja już się połamałam w łonie mamy, więc ja miałam ileś tam złamanych kości ze względu na moją chorobę. Także no, złamania towarzyszyły mi od samego wyjścia na świat po dziś dzień. Także złamań już miałam ponad 212. Pierwszy piercing. Ja mam przekute tylko uszy, ale mój pierwszy raz właśnie z uszami to było w Centrum Zdrowia Dziecka. <laughs> Przekuwała mi koleżanka, z drugiej strony był ziemniak. Było bardzo niemiło, boleśnie. O sterylności nie rozmawiajmy. Ja wyjęłam ten kolczyk po jednym dniu, bo ona mi to robiła po prostu zaostrzonym kolczykiem. Po prostu zaczęła mi się paprać ta dziura i wyjęłam, bo mnie bolało i stwierdziłam nie. I to był mój taki pierwszy raz, bardzo zły. Ale wtedy byliśmy takimi szczylami, więc no. A tak to oprócz dziurek w uszach nie mam żadnych innych dziurek od piercingu. 13. pytanie. Pierwsze państwo, za granicą, do którego pojechałam. No to są Stany Zjednoczone i to jest jak na razie jedyne państwo, jedyne miejsce poza Polską, do którego pojechałam, które zwiedziłam. Bardzo żałuję i bardzo chciałabym to zmienić i mam nadzieję, że kiedy tylko znajdę stałą pracę, to będę mogła sobie odbić to, że tak mało zobaczyłam świata, ale mam nadzieję, że wszystko przede mną. 14. pytanie. Pierwszy film, który pamiętam. Pierwszy film na pewno, który pamiętam, to jest Piękna i Bestia. To jest mój ulubiony film z dzieciństwa, ponieważ dla mnie to był taki film taki idealny o tym, jak bardzo ważne jest piękno wewnętrzne i w ogóle, no dla mnie to jest film, który ja potrafię nadal sobie puścić. Bajka Disneya, Piękna i Bestia, potem Mała Syrenka, Gumisie, Smerfy. To są takie pierwsze moje filmy, ale jeżeli chodzi o taki pełnometrażowy film, to najpierw była właśnie Piękna i Bestia. 15. pytanie. Pierwsza uwaga w dzienniczku. No więc pierwsza moja uwaga w dzienniczku była w pierwszej gimnazjum. Ja dostałam się do nowej szkoły i oczywiście Bogusia zamiast zakumplować się z grzecznymi dziećmi, to ja się zakumplowałam z największym łobuziakiem i zerwałam się z lekcji w pierwszym tygodniu chyba szkoły i przyłapano nas, kazano nam wrócić do szkoły. Ja wtedy dostałam uwagę w dzienniczku i pamiętam, że wcale nie czułam jakiegoś wstydu i tego, że o matko, coś zrobiłam źle. Wręcz przeciwnie, byłam podjarana, że to moja pierwsza uwaga w dzienniczku i zrywałam się trochę z lekcji. Ale właśnie to była moja pierwsza uwaga. Tak to byłam grzecznym dzieckiem i dobrze uczącym się, także dużo tych uwag nie było, ale tę pamiętam bardzo dobrze. 16. pytanie. Mój pierwszy współlokator. No więc ja mieszkałam w akademiku, więc współlokatorów przewijało się bardzo dużo. Ja przez 5 lat miałam kilku współlokatorów i szczerze mówiąc nie pamiętam imienia pierwszej osoby, z którą mieszkałam. Ale pamiętam, że przewijało się bardzo dużo współlokatorów i nie lubiłam tych zmian, bo ja w ogóle lubię taką prywatność i intymność, a tutaj ciągle jakieś takie roszady były. Zresztą jak to w akademikach, no więc w akademiku ciągle się coś zmieniało. No i ja mam dla Was 4 bonusowe pytania, które chcę bardzo szybko przelecieć. Moje pierwsze pieniądze, które wydałam właśnie z mojej pierwszej pracy. Ja to bardzo dobrze pamiętam, ponieważ zarobiłam taką pierwszą, większą sumę i tak się bardzo tym cieszyłam, że postanowiłam, że tą całą kwotę przeznaczę na takie rzeczy, których nigdy sobie nie kupiłam, nigdy nie mogłabym sobie kupić, bo po prostu nie miałam takich pieniędzy. No i wtedy sobie kupiłam szczoteczkę elektryczną, gdzie wtedy, czyli 7-6 lat temu, 7, to była bardzo droga rzecz. Szczoteczkę elektryczną, MP3 Samsunga i zostawiłam sobie resztę pieniędzy i jakiś czas później dołożyłam te pieniądze i kupiłam sobie laptopa, więc to pamiętam bardzo dobrze. Szczoteczka elektryczna służy mi do dziś, więc to były takie dobrze wydane pieniądze. 18. pytanie. Pierwszy dzień po wyprowadzce z domu. Chciałam Wam o tym powiedzieć, bo to było dla mnie strasznie traumatyczne przeżycie. Ja się przeprowadziłam do akademika i miałam ze sobą jedną walizkę, torbę z laptopem i takie pudełko z ekranem, który był telewizorem, takim malutkim. Ja weszłam do tego akademika, do tego pokoju i słuchajcie, ja czułam się taka samotna i tak bardzo nie chciałam tam być. To było dosyć mocne przeżycie dla mnie i myślałam, że wrócę z powrotem i zwieję stamtąd, ale zacisnęłam zęby i powiedziałam, że muszę dać radę, że ten początek jest ciężki, ale że będzie dobrze. Także pamiętam to pierwsze uczucie, kiedy weszłam tam i tam było tak pusto, tak bez niczego, co by dawało mi optymistyczne światełko, że kurczę, będzie fajnie. Wręcz odwrotnie, Ale jednak przetrwałam i po kilku tygodniach naprawdę poczułam się tam już dobrze, ale początki, pierwszy dzień był straszny. 19. pytanie to jest pierwszy serial, jaki oglądałam. Nie wiem, czy pamiętacie serial Zbuntowany Anioł. Słuchajcie, ja po prostu byłam zakochana w Natalii Oreiro. Ja po prostu ubóstwiałam ją, miałam jej płyty, ciągle słuchałam, przez nią się zakochałam po prostu w klimatach telenowel i w ogóle no po prostu kochałam Zbuntowanego Anioła i nie było dnia, kiedy bym nie obejrzała Zbuntowanego Anioła, kiedy bym nie przeżywała tych wszystkich perypetii razem z nimi. I jeżeli ktoś chciał oglądać telewizję w tym czasie, to niestety nie wygrał ze mną, ponieważ to był mój serial, który musiałam obejrzeć, choćby nie wiem, co się działo, więc Zbuntowany Anioł po prostu był moim ulubionym, najukochańszym serialem. I ostatnie pytanie, to był pierwszy wózek mój. Dlaczego o tym mówię? A to dlatego, że ja w wieku 10 lat dostałam pierwszy wózek, taki zwykły, dziecięcy, ale już taki jak dla osoby niepełnosprawnej, czyli taki z czterema kółkami, dwoma większymi. Słuchajcie, to ja pamiętam ten dzień do dzisiaj, ponieważ ja się przesiadłam wtedy ze spacerówki i ten wózek to było dla mnie po prostu przepustka do czegoś lepszego. Ja wreszcie mogłam sobie podjechać do szafki, odsunąć szufladę, podjechać do stołu, zrobić wiele, wiele rzeczy. I moja mama, jak zawsze rozmawiamy o wózku, to mówi mi, a pamiętasz, jak się cieszyłaś ze swojego pierwszego wózeczka? I pamiętam, naprawdę to pamiętam, to było coś dla mnie super, hiper. I jak teraz patrzę na ten wózek, to nie był wcale taki świetny, bo był ciężki, bo sama mi było ciężko nim jeździć i tak dalej, ale to była moja przepustka do takiej namiastki wolności. No i pamiętam to bardzo, bardzo dobrze.
To by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam za obejrzenie tego tagu Mój pierwszy raz. Dajcie znać o Waszych pierwszych razach. Może nie wszystkich, bo wiadomo, że się nie zmieści w komentarzu, ale jestem ciekawa Waszych najbardziej zapamiętanych momentów z życia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!